Poznałam ludzi współpracujących z Oriflame, ponieważ Iwona mnie regularnie zapraszała na takie właśnie eventy, wydarzenia i tam zobaczyłam bardzo młode dziewczyny. Najmłodsza miała 14 lat, jak dołączyła do Oriflame, a w wieku 16 lat była już dyrektorem w Oriflame i zarabiała, pamiętam, tyle, co dyrektor jej szkoły. Dla mnie to była abstrakcja, dlatego że nigdy nie widziałam osób, które w tym wieku by tyle zarabiały, a już to, czego doświadczyłam w kontakcie z Iwoną i z Mirkiem Gieszkiewiczami, którzy pokazali mi życie, jakiego ja nigdy nie byłam świadkiem. Mają ogromną rodzinę, piątka dzieci, czas dla siebie, podróżują po całym świecie, są totalnie wolni finansowo i czasowo. To był dla mnie kosmos, jak można mieć takie życie. Wiedziałam, że można dużo zarabiać, ale trzeba być non-stop w pracy i nieosiągalnym, a tutaj zobaczyłam zupełnie inny model biznesowy. I tak zaczęłam się temu bliżej przyglądać, ale nie do końca byłam zaangażowana. Iwona zadzwoniła do mnie, tak już byłam sobie 3 lata w Oriflame, zadzwoniła do mnie i zaprosiła mnie na szkolenie wyjazdowe w Szklarskiej Porębie, na które bardzo nie chciałam pojechać, bo pamiętam, że kosztowało 150 zł, a dla mnie to była za duża kwota i ja wolałam ją przeznaczyć, nie wiem, na jakieś ciuchy, na jakieś wyjście ze znajomymi. Na pewno nie byłam zainteresowana, żeby wydać te pieniądze na jakieś szkolenie. Natomiast z jakiegoś powodu pojechałam. I to, co tam się wydarzyło, czego doświadczyłam, totalnie odmieniło moje myślenie i potem, jak się okazało, moje życie. Dlatego, że zaczęłam po tym wydarzeniu tak intensywnie działać, że w ciągu 3 miesięcy zaczęłam osiągać wypłaty na poziomie kilku tysięcy złotych. Lada chwila zostałam dyrektorem struktury sprzedaży Oriflame. Byłam wtedy już na pierwszym roku studiów i byłam niezależna finansowo. Pamiętam, jak za pierwsze zarobione pieniądze kupiłam sobie Fiat Cinquecento za 7000 zł, a już miesiąc później stwierdziłam, że ja jako dyrektor chciałabym mieć coś bardziej poważnego i pojechałam do salonu Toyoty i kupiłam sobie nowe auto z salonu Toyoty Yaris. Tak to się bardzo dynamicznie u mnie działo. Te wypłaty rosły z dnia na dzień i już wiedziałam, że to jest dokładnie to, czym chcę się zajmować. Bardzo spodobała mi się budowa zespołu. Zobaczyłam, że to nie chodzi o to, żeby zbierać jak najwięcej zamówień z katalogu, tylko żeby właśnie inicjować zespół i pomagać ludziom pod sobą awansować. Kolejne lata były dla mnie bardzo intensywne w biznesie, dlatego że z grupy kilkunastoosobowej staliśmy się kilkudziesięciotysięcznym składem. Dołączyło do nas mnóstwo kobiet, które chciały zarabiać pieniądze. Stworzyliśmy autorski program szkoleniowy Teamwork Polska. Staliśmy się potężnym zespołem, który osiągnął Gigantyczne rezultaty na skalę Europy. Doszliśmy z moim mężem do pozycji top 7 liderów w Europie, top 3 w Polsce. Największy przelew, jaki dostaliśmy z firmy, to było prawie 100 tysięcy złotych i odwiedziliśmy ponad 50 krajów na 5 kontynentach. Opowiedziałam Ci tą historię, dlatego że musisz wiedzieć, że każda decyzja zaczyna się od pierwszego kroku i bardzo ważne jest to, kto Cię w tych kolejnych etapach poprowadzi. Także życzę Ci dobrych decyzji.